Pamiętam jako, jako dziecko pradziadek miał ule. Nie pamiętam, czy był z nich miód, czy nie było z nich miodu. Pamiętam, że zawsze się koło tych uli krzątał, zawsze czegoś szukał. Taka ciekawostka to mam taką klientkę, która co roku przychodzi i prosi mnie o miód fekaliowy. Rozchodzi się oczywiście o miód faceliowy. Nigdy nie miałem śmiałości zwrócić uwagi. Piękna uprawa barszczu sosnkowskiego. Chyba największa w naszym regionie. Piekielnie miododajna roślina i piekielnie niebezpieczna. Jest mało wrzosowisk, dużo pszczelarzy i naprawdę e, odwirowanie dwóch, trzech słoików miodu z ula można uznać za sukces.